Fagon. Obecnie ponad dwadzieścia dwa tysiące subów i z kanału ponad dwa miliony wyświetleń. A teraz życzę wam miłego oglądania. A więc siema. Od początku tej serii próbuję, żeby w każdym odcinku było coś nowego. Dlatego zapytałem się niektórych FNAFtuberów o ocenę Fagona od jeden do dziesięciu. Zarąbisty pomysł. Nie? A więc uczyniłem tak, jak zrobiłem. Czekaj, co? Uczyniłem to, co zaplanowałem.
Jebany Foxy. Kurwa jebana Foxy.
Ech. Ech, przebrnęliśmy przez to razem. A teraz tak bardziej klasycznie. Zapytałem się Fagona, co by chciał osiągnąć na YouTubie. No, jak zawsze. Chciałbym wpłacić kasę, usunąć kanał i wreszcie zacząć żyć jak normalny, szczęśliwy człowiek. Może wyjechać z Mlerkiem do Meksyku i działać w kartelu tak, jak pisaliśmy. Zrozumiałem. No i jeszcze to. Napisałem mu, co gdyby miał się opisać w trzech słowach. Odpisał erotoman, c***un i p***. Ech, jakby ktoś nie załapał, oczywiście to żart. Fagon kanał założył w dwa tysiące dziewiętnastym roku i do dziś trwale zbiera subskrybentów. Ma też serwer na Discordzie, a obecnie z nowym profilowym. A, można jeszcze na spontanie oznaczyć, jak jego dobre filmy się wybijają. W dwadzieścia dziewięć minut osiemset czterdzieści dziewięć wyświetleń. Wyróżnia się jeszcze tym, że robił sporo kolabów, które osobiście uwielbiam. Podsumowując, polecam chłopa. Możecie zostawić na jego kanale suba oraz na moim. A teraz życzę wam miłego dnia, miłej nocy i miłego życia.